E-commerce Masters. Gotowe strategie cenowe i analityczne dla Twojego sklepu internetowego. Postaw na dane i zwiększ swoje zyski z naszą pomocą.
Cześć, zapraszamy na trzeci i ostatni odcinek dotyczący pricingu w e-commerce. W poprzednich dwóch rozmawialiśmy o piramidzie cenowej, w drugim odcinku rozmawialiśmy o promocjach, a dzisiaj zapraszamy na trzeci odcinek. Jest jedna rzecz, myśląc o pricingu w e-commerce, o której nie możemy nie porozmawiać. To jest pricing dynamiczny. Czy to jest w ogóle możliwe? Czy to jest dla każdego?
Nie, to ja. Cześć. Nie, tak naprawdę to jest to możliwe, słuchaj, i
Cennik dynamiczny kojarzy nam się z tym, co wszyscy znamy, nie? Linie lotnicze, one zmieniają ceny i teraz nikt inny już tego nie może, bo to jest trudne, skomplikowane i tak dalej. Nic bardziej mylnego, tak naprawdę
rozbijając trochę ten cennik dynamiczny na czynniki pierwsze, tutaj chyba chodzi trochę bardziej o to, żeby był proces zmian cen w firmie. I to nie znaczy, że ceny muszą zmieniać się co godzinę, co pół godziny, co minutę, ale to też nie znaczy, że ceny powinny zmieniać się co miesiąc. Te ceny mogą się zmieniać co 3 dni, co tydzień. Im bardziej dopasujemy nasze ceny do skłonności do zapłaty, do portfela naszego klienta, ale też do sytuacji konkurencyjnej, kategorii, tym więcej marży będziemy tak naprawdę w stanie realizować w swoim sklepie. Więc nie będzie tak, że teraz zrobimy optymalizację cenową, ona jest raz na zawsze. Dynamika się zmienia, rynek, tak jak mówiliśmy wcześniej, się zmienia, sytuacja konkurencyjna się zmienia, ona się zmienia szybko, twoi konkurenci nie śpią, ty też nie powinieneś. I tutaj dynamiczny cennik oczywiście może zmieniać nam ceny bardzo często, ale tak naprawdę już bez zaawansowanego systemu jesteśmy w stanie te ceny zmieniać nawet raz dziennie w celu lepszego, w celu powiększania naszej marży po prostu.
Tak, pewnie też wprowadzając ten proces do organizacji nie musimy od razu dojść do tego punktu, w którym chcemy być. Możemy też zacząć od częstszych zmian, ale dalej co tydzień i później patrzeć, czy to jest potrzebne, może przyspieszać ten proces.
Tak, bo ta dychotomia jest w ogóle fałszywa, nie? Że albo mam statyczny cennik, albo mam dynamiczny cennik. To tak nie wygląda, nie? W sensie to nie jest tak, że albo to jest czarne, albo to jest białe, tak? No, cennik dynamiczny to może być cennik, który się zmienia raz na 3 dni albo na tydzień, bo sytuacja po prostu może tego nie wymagać. Nawet raz na 2 tygodnie, jeśli sytuacja tego nie wymaga i za wiele konkurencyjnie się nie zmieniło, żeby te ceny zmieniać, ale cennik może być bardzo dynamiczny, może być średnio dynamiczny, może być mało dynamiczny, może być trochę statyczny, trochę dynamiczny, więc jest tu bardzo wiele odcieni szarości, w 100% się z tobą zgadzam, że to nie może być tak, że albo jestem w stanie to zrobić od razu i codziennie, albo nie robię tego wcale. To jest bardzo fałszywe założenie, z którym postaram się tu zawalczyć chyba.
Jasne, a jeśli byśmy chcieli wprowadzić w organizacji cennik dynamiczny, to na co powinniśmy zwrócić uwagę, jakie zmienne uwzględnić w tym modelu?
Dla mnie 3 podstawowe zmienne są tutaj najważniejsze, czyli pogoda, wejście do, czy odległość do następnego sklepu Dobrze, <laughs> żartuję. Tak naprawdę w tych trzech rzeczach powinniśmy rozmawiać, czy powinniśmy te zmienne, które powinniśmy uwzględnić tak. Pierwsza konkurencja, czyli w momencie, w którym wiesz, coś się kończy u naszej konkurencji, na przykład produkt, który jest bardzo wrażliwy cenowo albo średnio wrażliwy cenowo, jest dostępny tylko w naszym sklepie, to czemu my mamy wymagać tej samej ceny za niego? Czemu nie możemy tutaj troszkę więcej marży wyciągnąć? Więc to jest jakby pierwsza ważna rzecz, żeby obserwować, co się dzieje u konkurencji, jak konkurencja zmienia swoje ceny, żeby albo podążać za tym, albo jako pierwszym stworzyć takie zasady, żeby reagować na zmiany ceny konkurencji, albo samemu drive'ować. Na przykład widzimy, i teraz, żeby samemu drive'ować te ceny, to jest druga rzecz, do której tutaj dochodzimy, i to jest nasz stok. I teraz w momencie, w którym widzimy, że za szybko na przykład coś się nam wyprzedaje, nie jesteśmy w stanie albo wyprodukować, albo zamówić tych produktów i w tym tempie one u nas się wysprzedadzą przez następne 2 tygodnie, miesiąc i tak dalej, no to tu powoli możemy zacząć zwiększać cenę. Z drugiej strony, jak widzimy, że mamy czegoś za dużo, no tutaj na przykład cotygodniowe zmniejszanie ceny o 3, 5, 7%, to zależy oczywiście, jest czymś, co już sprawi, że nasz cennik będzie dużo mniej statyczny, dużo bardziej dynamiczny. I to doprowadza nas tak naprawdę do tej trzeciej rzeczy, która jest bardzo ważna, czyli ruch, który my mamy na stronie. I teraz jeżeli widzimy, że relacja między sprzedażą produktów a wejściami na daną kategorię albo na dany produkt, te relacje wyglądają w ten sposób, że coraz mniej wejść jest potrzebnych, żeby sprzedać jeden produkt, no to tutaj też jest dla nas to jakaś informacja, że cena może wzrosnąć. I teraz łącząc ze sobą te trzy światy, czyli obserwując konkurencję, na przykład za pomocą takich narzędzi jak Dealavo, czy ogarniając bardzo dobrze swój stok, plus rozumiejąc skąd się bierze i jaki wolumen ruchu mamy na danych kategoriach, na danych produktach versus nasze transakcje, to już tak naprawdę wystarczy nam, żeby ten cennik był nie mało średnio, tylko naprawdę bardzo dynamiczny. No i oczywiście na to trzeba nałożyć zasady, no bo to też nie jest tak, że dla każdego produktu, jeśli na przykład kończy się stok u naszej konkurencji, to dla każdego produktu my powinniśmy zwiększać te ceny. To oczywiście nie jest takie zawsze czarno-białe, ale posiadając te trzy zbiory danych, które tak naprawdę każdy sklep e-commerce powinien posiadać, jesteśmy w stanie udynamicznić ten cennik.
Jasne. A kim to robić? To jest jeszcze zawsze zagadka, bo jedno to jest zawsze w e-commerce, jednak borykasz się z tym i nie tylko w e-commerce, to jest typowe, że jest dużo więcej pomysłów niż możliwości na ich realizację.
I dużo więcej danych niż jesteśmy w stanie przeprocesować. To jest pierwsza rzecz, że musimy znaleźć odpowiedzialność za pricing w ogóle w organizacji. To nie zawsze musi być od razu cały etat albo cały zespół.
Co więcej, na samym początku to nie powinien być cały etat czy cały zespół, ale im bardziej rośniemy, tym oczywiście więcej tych kompetencji będziemy potrzebowali. Z mojej perspektywy, zanim dojdziemy do działu pricingowego, czyli jednej osoby, która się tym zajmuje, no to ktoś, kto jest odpowiedzialny za analitykę, kto dobrze rozumie liczby, kto obserwuje rynek, czy w dziale analiz, czy jakiś business intelligence, jakkolwiek to nazwiemy, tu pewnie to jest dobre miejsce, żeby trzymać te kompetencje. Kim to robić, to jest bardzo ważne pytanie, ale jeszcze ważniejsze pytanie jest to, czy to robić i powinniśmy to robić, powinniśmy mieć proces w organizacji, żeby bardzo głęboko w organizacji zakorzenić to, że zarządzanie cenami jest istotne i że to nie jest jednorazowe, czy raz na pół roku zarządzanie cenami, tylko że to jest proces, który trwa w czasie.
Jasne.
To co? To wszystko, jeżeli chodzi o cennik dynamiczny. Słuchajcie, on jest naprawdę do wprowadzenia. Nie wierzcie w tą dychotomię, że albo mamy dynamiczny, albo statyczny cennik. Posiadając dane konkurencyjne, posiadając dane ze swojego sklepu, posiadając dane o swoim marketingu, jesteście wprowadzić w stanie szereg zasad, który sprawi, że będziecie wyciągać dużo więcej marży. Dzięki wielkie za bycie z nami na E-Commerce Masters w serii o pricingu. Mieliśmy 3 odcinki. Trochę to podsumowując, pierwszy o piramidzie pricingowej, gdzie i jak zacząć z pricingiem, drugi o promocjach, w jaki sposób zarządzać naszymi promocjami, trzeci o cenniku dynamicznym, czy się jak proces zarządzania ceną powinien wyglądać w naszym sklepie. Dzięki wielkie i widzimy się w następnym odcinku.
Tak, w następnej serii, następna seria będzie o analityce, na którą już teraz zapraszamy. Do zobaczenia.
Cześć!